Witamy Was w kolejnym naszym filmie. Dzisiaj tego vloga zaczynamy prosto z nad jeziora Czorsztyńskiego. Przyjechaliśmy na taką weekendową wycieczkę na rowerki z całą naszą tutaj ekipą. No i tak będziemy sobie spędzać właśnie tutaj weekendzik. Zapraszamy Was na tego vloga. Pokażemy Wam tutaj najciekawsze miejsca. A ogólnie teraz właśnie tutaj rowerkiem będziemy chcieli objechać jezioro Czorsztyńskie tą trasą velo rowerową. Także my tutaj powolutku ruszamy. Mamy do przejechania około 40 km w koło jeziora. Powiem Wam jeszcze tyle, że przyjechaliśmy na camping Łęg, który Wam potem pokażemy. A teraz pędzimy dalej na naszych rowerkach. Ogólnie powiem Wam jeszcze, że rowerki wypożyczyliśmy tutaj w pobliskiej wypożyczalni przy kempingu Łęg. Potem Wam dam oczywiście link w opisie. Wzięliśmy sobie dwa duże z Mileną. Dzieciaki mają swoje prywatne. No i tak sobie teraz jedziemy. Zobaczcie, tych rowerzystów jest tutaj naprawdę dość sporo. Mamy godziny takie dopołudniowe i mimo wszystko ruch jest tutaj naprawdę dość spory. Myśleliśmy, że bardziej w weekend, tak typowo w sobotę będzie wzmożony ruch, ale jak widzimy, to nawet i w piątek jest spory ten ruch. Tak ogólnie wygląda ścieżka tutaj rowerowa. Przejechaliśmy około 3 km z kempingu Łęg. Cały czas takim właśnie asfaltową ścieżką się jedzie i co 100 metrów macie takie napisy pokazujące, ile zostało jeszcze do przejechania. I też co jakieś 100-200 metrów są takie zatoczki, gdzie można sobie zjechać, odpocząć, żeby tutaj nie blokować ruchu rowerowego, więc fajnie to jest przemyślane. A tutaj, jak widzicie, jezioro Czorsztyńskie. Trochę martwi nas tylko ta pogoda, bo jak patrzyliśmy, to niby ma być jakaś dzisiaj burza koło godziny 13. No i te chmury takie trochę zdradzieckie są, no ale myślimy, że burzy nie będzie i pogoda nas tutaj oszczędzi. A tam, jak widzicie, to panowie sobie łowią rybki na łódeczkach i tak właśnie spędzają tutaj czas na jeziorze Czorsztyńskim. A my musimy jechać tam w koło i potem z drugiej strony wrócić na kemping. Za nami Michalina z Michaśką dzielnie pedałują, więc jest wszystko w porządeczku. I jeszcze powiem Wam, że pan tutaj z kempingu i pan z wypożyczalni tych rowerów doradzili nam, żebyśmy jechali w lewo, jakby wyjeżdżając z kempingu Łęg, ponieważ tutaj na początku będą takie dość strome podjazdy i zjazdy, które warto pokonać właśnie na początku tutaj naszej wyprawy, bo gdybyśmy pojechali w prawo, to właśnie te zjazdy, podjazdy byłyby na końcu i panowie stwierdzili, że mogłoby nam braknąć sił, więc najlepiej je pokonać właśnie tutaj na starcie tej ścieżki rowerowej. Jak kobitki dajecie radę?
Dajemy radę.
Właśnie minęliśmy z dwa takie cięższe podjazdy, no ale nie były jakieś tragiczne, więc myślę, że spokojnie każdy da tutaj radę, a my sobie lecimy dalej na rowerkach. Panowie, jak i z kempingu, jak i z wypożyczalni mieli rację. Podjazd dość ciężki.
Żona tutaj odpoczywa.
Odpoczywam tylko.
Dzieciaczki też. Na razie musieliśmy trochę podprowadzić, bo naprawdę było tutaj dość stromo ten odcinek przy takich dwóch zakrętach, że tu z góry będzie widać, to Wam pokażę, w którym miejscu. Tam jak widzicie zakręca właśnie ta ścieżka i tam był taki dość mocny podjazd, tutaj z powrotem pod górę. No i tam jak będziecie widzieć, że jacyś Państwo prowadzą rowerki. My też właśnie tak zrobiliśmy, że musieliśmy pod ten podjazd podprowadzić rowerki, ponieważ było naprawdę dość stromo. Tym bardziej, że dzieci nie mają przełożeń, przerzutek, więc musieliśmy podprowadzić. Więc taka mała tutaj przerwa na regenerację sił i będziemy sobie jechać dalej. Ogólnie to przejechaliśmy jakieś 7,5 km z kempingu i fajnie się jedzie ogólnie. Ścieżka naprawdę super. Także my tutaj się regenerujemy i będziemy sobie jechać dalej, zwiedzać tutaj okolice Czorsztynu, Jeziora Czorsztyńskiego. Przejechaliśmy ten odcinek, o którym Wam mówiłem wcześniej i zobaczcie, teraz jest z góreczki, także jedzie się naprawdę dość miło, więc warto zrobić tak jak zrobiliśmy, właśnie zacząć tutaj w lewo z kempingu i jechać sobie najpierw te gorsze etapy, a teraz już lecimy z góry. Zobaczcie, z jakimi pięknymi widokami jedziemy. Zjechaliśmy teraz z tych największych tutaj górek i dojechaliśmy do takiego miejsca, gdzie możecie sobie zejść na taką małą plażyczkę. Jak widzę, to tutaj ludzie robią jakieś ogniska, grille. No i tak sobie tutaj pewnie wypoczywają nad jeziorkiem. Więc naprawdę jest bardzo fajnie, powiem Wam. Z takimi widoczkami tutaj można sobie spędzać wolny czas. Tam jak widzę daleko stoją dwa kamperki. Nie wiem, czy to jest jakiś teren prywatny, czy to jest jakiś parking, na którym właśnie tam sobie ludzie stanęli. A ogólnie tam w oddali daleko widać już zamek w Niedzicy. Z tego co widziałem na nawigacji mamy jakieś niecałe 15 minut, żeby tam dotrzeć. A tu moja rodzinka, która dotarła. Jak z jazdy?
Dobrze.
Chyba dobrze pojechaliśmy w lewo, nie? Z kempingu.
No dobrze.
Panowie nam dobrze doradzili, bo z tego co widzimy w tą stronę jest naprawdę ostro, żeby tutaj podjechać. I myślę, że na koniec takiej wycieczki naprawdę byłoby ciężko, żeby się wdrapać pod takie tutaj górki.
Jak widzicie, pogoda nam świetnie dopisuje. Wszystko się przesuwa, te ostrzeżenia o burzach i opadach, więc wszystko idzie jak na razie zgodnie z naszym tutaj planem. Dojechaliśmy teraz do Niedzicy. Z lewej strony, jak widzicie, jest zameczek, na który przyjedziemy sobie prawdopodobnie jutro już samym autem. Dzisiaj chcemy tak tą ścieżkę rowerową tutaj pokonać na rowerkach. No i jedziemy w dół w stronę zapory. Takim teraz tutaj chodniczkiem, ścieżką rowerową, połączoną właśnie z chodnikiem. No i chyba tu będziemy musieli skręcić teraz w lewo i wjedziemy na zaporę. No i właśnie będziemy zaraz wchodzić tutaj na zaporę na jeziorze Czorsztyńskim. I zaraz Wam tu wszystko będziemy pokazywać, bo widoki z tego co widzę będą naprawdę przepiękne. No i tu widzicie Zalew Czorsztyński. Tam w oddali zamek w Niedzicy. I zobaczcie, jaki jest poziom wody. No brakuje tej wody dość sporo, żeby był jakiś zrzut tutaj na prawą stronę, na tamtą. I tak to właśnie tutaj wygląda zapora, a my idziemy w tamtym kierunku teraz. A tu teraz z prawej strony, zobaczcie, śluzy wszystkie wyschnięte. Więc gdyby nadmiar wody w jeziorze był zbyt duży, to właśnie tędy tymi śluzami byłby zrzut w tamtym kierunku. A jak widzieliście przed chwilą, tej wody naprawdę jest tutaj dość mało, żeby takie coś tutaj musiało się teraz odbywać. Takimi widoczkami jedziemy przez zaporę. Przejeżdżamy zaporę i tutaj, jak widzicie, są takie malowidła 3D, no ale niestety z tego co widzę, one są już takie dość zaniedbane. A jak pamiętam z innych vlogów i filmików, że wyglądały i robiły naprawdę tutaj super efekt. I ogólnie tu z zapory, jak możecie zobaczyć, zamek w Niedzicy, a tam w oddali zamek w Czorsztynie. Więc takimi widokami można tutaj spędzać czas na zaporze. A my jedziemy z powrotem w stronę Niedzicy, żeby przeprawić się właśnie na drugą stronę. Tam jest prom i będziemy musieli przepłynąć na drugą stronę, bo niby można tutaj przejechać wokoło na rowerze, ale trzeba bardzo dużo nadrabiać tam, jadąc drogą właśnie w tamtym kierunku, a nie za bardzo tutaj dzieci mają siłę, żeby pedałować aż tyle kilometrów. Tak jak Wam mówiłem wcześniej, na drugą stronę przeprawimy się właśnie takim promem. Zobaczcie, ile tutaj ludzi płynie z rowerkami. No jest ta opcja, żeby tam przejechać ogólnie tam za zamkiem, no ale to jest dodatkowe 13 km. My wybraliśmy tą trochę łatwiejszą opcję, ze względu też na dzieci, żeby ich tak nie męczyć. No i teraz będziemy sobie tutaj płynąć po jeziorze Czorsztyńskim do samego Czorsztyna i do tamtego miejsca, co widzicie, zameczek, gdzieś tam będziemy dopływać za chwilkę. Może nie tak za chwilkę, ale za parę minut. Myślałem, że ten prom będzie trochę większy, ale jak możecie zobaczyć, zbyt duży to on tutaj nie jest.
No i nasz prom wystartował, tu jest pan sternik i ruszyliśmy. Zobaczcie, łopaty pracują i napędzają. Tak możecie zobaczyć, ludzie sobie pływają na sapach. Tak sobie spędzają tutaj wolny czas. A z tej strony zameczek. Tak wygląda górny pokład. Wszyscy właśnie tutaj siedzą i podziwiają widoki na jezioro Czorsztyńskie oraz na Niedzicę. I dopłynęliśmy do Czorsztyna. Tam w oddali zameczek. Tu nasz prom i powiem Wam, taki rejsik 15 minut. Wszyscy szczęśliwie dotarli. Także polecamy taką przeprawę promową. A my teraz idziemy tutaj do szlaku i będziemy powolutku wracać w stronę kempingu. Jak patrzyłem na mapie, mamy 16 km jeszcze do pokonania. Pokazuję godzinkę na rowerze, więc myślę, że tak z półtora godzinki to nam zajmie taki odcinek z dzieciakami. No i akurat wrócimy sobie na obiadek, oddamy rowerki do wypożyczalni i będziemy sobie dalej spędzać miło czas na kempingu. Tak wygląda ogólnie tutaj cała trasa rowerowa. Z tego rejonu gdzieś wystartowaliśmy z kempingu. Tędy żeśmy jechali do tego miejsca, do zamku, do Niedzicy. No i teraz promem właśnie z tego miejsca przepłynęliśmy tutaj. Jesteśmy teraz w tym miejscu. Tak jak Wam mówiłem wcześniej, ogólnie można przejechać wokoło całe jezioro, no ale by trzeba było tutaj za Niedzicą objechać tam jeszcze kawał 13 km pokazywał na mapie. Dopiero byśmy tutaj gdzieś dołączyli do tej ścieżki rowerowej i byśmy dalej jechali. Ogólnie cała ścieżka wokół jeziora wynosi, długość jej wynosi około 40 km, a tutaj było, jak dobrze pamiętam, 13 do Niedzicy z kempingu i teraz mamy 16, więc niecałe 30 km, więc dyszkę z hakiem jesteśmy do przodu i czasowo też. Do kempingu zostało nam jakieś 5 km. Teraz ścieżka wygląda już w taki sposób. Jedzie się tutaj już wzdłuż jeziorka. Cały czas jezioro mamy, że tak powiem, na widoku, bo tam wcześniej nieraz się wjeżdżało w jakieś laski i tego jeziora nie było widać. No a teraz widzicie, ścieżka jest taka wypłaszczona, łagodna, więc naprawdę jedzie się miło. Słoneczko cały czas nam tutaj świeci. Jest naprawdę gorąco dzisiaj. I to jest jedyny minus, że jest tak gorąco. A tak to jest przepięknie. Dzieciaczki dzielnie dają radę, więc jest super. I zobaczcie, tam wzdłuż będziemy musieli jechać brzegu jeziora. Tam przez ten czerwony most, który nie wiem, czy będzie widać. No i potem mamy po drodze wypożyczalnię, gdzie oddamy rowerki.
I mamy jakieś pół kilometra z wypożyczalni do kempingu. I wracamy już powolutku na kemping. Rowerki żeśmy oddali. W takiej wypożyczalni żeśmy te rowerki wypożyczali, którą widzicie za mną. Także teraz idziemy na kemping. Mamy 500 metrów z tej wypożyczalni, więc 5 minutek będziemy na kempingu. Trzeba jakiś obiadek zrobić. Ciekawe, co tam żona dzisiaj wymyśli, nasza kucharka.
Nie wiem. To jest tajemnica.
Na pewno będzie coś smacznego. Trzeba się odświeżyć po całym dniu. Powiem Wam, że wycieczka super, polecamy. Cały ten przejazd z przeprawą promową zajął nam jakieś 4,5 godzinki takim wolnym tempem, więc myślę, że jeśli będziecie bez dzieci, to zrobicie to na pewno dużo szybciej. No i tak jak Wam mówiłem wcześniej, polecamy właśnie jechać w tym kierunku. Tam jak jest wypożyczalnia, skręcacie w lewo i jedziecie w tym kierunku, bo jakbyście pojechali w tamtym kierunku, to jest bardzo fajnie tutaj na początku, no a potem przeprawy promowej tam w Niedzicy robią się już takie dość strome podjazdy, a największe są tutaj właśnie z tej strony, od której zaczynaliśmy, więc na samym końcu byłoby naprawdę ciężko. Więc tyle z takich informacji. My już praktycznie jesteśmy na kempingu, już widzę nawet znak, że kemping, więc zaraz będziemy, tak jak Wam mówiłem, jakiś obiadek, odświeżenie. No i pewnie coś jeszcze porobimy, bo mamy godzinę 17, więc szkoda czasu na siedzenie w przyczepie, więc idziemy na kemping i widzimy się w dalszej części tego vloga. Witamy Was w kolejnym dniu pobytu tutaj nad Jeziorem Czorsztyńskim. Dzisiaj przyjechaliśmy do Niedzicy, tak jak mówiłem Wam wczoraj. Będziemy chcieli sobie zwiedzić tutaj zameczek i właśnie teraz idziemy w jego kierunku. Autko zostawiliśmy tutaj na pobliskim parkingu i teraz właśnie takim tutaj chodniczkiem, czy taką ścieżką idziemy właśnie w kierunku zamku w Niedzicy. Zameczek znajduje się tutaj zaraz za tymi zabudowaniami. Będziemy Wam pokazywać, jak tam można dojść i co można ciekawego zobaczyć. A ogólnie z tego miejsca właśnie przeprawialiśmy się wczoraj promem do Czorsztyna. Zresztą ten prom tam, jak widzicie, między tymi krzakami stoi i czeka na kolejne osoby. Tam w budce kupuje się bilety. No i potem tutaj promem przeprawiacie się przez jezioro Czorsztyńskie na drugą stronę do Czorsztyna. A tam w oddali właśnie widać już nasz zamek, do którego właśnie zmierzamy. Jesteśmy już pod zamkiem w Niedzicy. Tak on wygląda z zewnątrz i powiem Wam, że jest bardzo dużo ludzi dzisiaj. Byliśmy teraz w kasie biletowej i najbliższe wejście jest za jakieś półtorej godziny, więc nie wiem, czy tyle będziemy tutaj czekać, bo ta pogoda, zobaczcie, taka jest niepewna, więc nie wiemy, co się wydarzy za półtorej godzinki.
Idziemy tam pod wejście, zobaczymy, co tam będzie widać, a w międzyczasie będziemy podejmować decyzję, czy będziemy tyle czekać. A więc tak postanowiliśmy, że nie będziemy wchodzić na zamek, bo nie będziemy czekać tyle czasu. Zresztą tam jedna pani mówiła, że nic ciekawego w środku nie ma, tylko jest dziedziniec, więc szkoda też wydawać bez sensu pieniądze. Powiem Wam, że bilet normalny 35, a ulgowy ile?
25.
25, więc to wychodzi jakieś ponad stówkę za naszą czwóreczkę, a żeby wejść na chwilę, to też, jak mówiłem przed chwilą, nie ma sensu. A teraz idziemy w stronę zapory, żeby zobaczyć sobie widoki jeszcze właśnie zapory, bo wczoraj tak szybko żeśmy tylko przejechali i w sumie nic żeśmy nie podziwiali z tej zapory, więc skierujemy się teraz w stronę zapory. Przyjechaliśmy teraz do Czorsztyna, idziemy w kierunku zamku w Czorsztynie. Powiem Wam, że miałem Wam pokazać jakieś przebitki z drona tam z Niedzicy, ale niestety wszędzie są znaki, że nie wolno dronować, więc nie ryzykowałem, nie startowałem dronem, bo wiecie, jakie teraz są te wszystkie zakazy, mandaty i te inne takie dziwne wymysły. Także przebitek Wam jakiś z zamku w Niedzicy nie pokażę, a my idziemy teraz właśnie tutaj chodniczkiem w stronę zamku w Czorsztynie. Mamy jakieś 300 chyba metrów z hakiem do przejścia, więc mam nadzieję, że chociaż tutaj coś ciekawego zobaczymy. A więc tak, idziemy teraz sobie taką ścieżką asfaltową w stronę zamku w Czorsztynie. Bileciki mamy kupione, więc tym razem wejdziemy na zameczek. Bilet normalny 12 zł, ulgowy 6. Więc takie tutaj informacje Wam podrzucam, a my mamy jakieś 5 minutek spacerkiem właśnie do zamku. Więc powolutku sobie kroczymy i będziemy sobie zwiedzać zameczek w Czorsztynie. I wchodzimy przez bramę tutaj na zameczek, zobaczcie. Tutaj też nie polatamy dronem, bo jest zakaz. Tu macie ogólnie informację, jak ten zamek jest otwarty, w jakich godzinach. I wchodzimy przez taką bramę. I tak wygląda zameczek. I gdzieś tam po tych schodach będziemy wchodzić do środka na dziedziniec, więc myślę, że będą ładne widoki. Troszeczkę nam tutaj niebo się rozpogodziło. Wcześniej było zachmurzone i tak zamierzało padać, ale wszystko się na razie wstrzymuje z deszczem. Takimi schodami rozpoczynamy wejście na zamek. Tu macie informację, że to są pozostałości budynku bramowego z XV wieku. Więc te skały mają naprawdę bardzo dużo lat. A my idziemy w kierunku bramy wejściowej. I wchodzimy przez takie drzwi ogromne i zaraz będziemy na dziedzińcu zamku. A tutaj kolejna informacja turystyczna. Baszta Baranowskiego. Zobaczcie, jakie tu są pozostałości skalne.
Teraz doszliśmy do pomieszczenia gospodarczego. Także zobaczcie, jak to wyglądało w tamtych czasach pomieszczenie gospodarcze. A tutaj dyby. Miłosz zademonstruje, jak takie urządzenie działa. Tu się wsadza głowę, ręce i robiło się karę. A tutaj zobaczcie pozostałości z kuchni z XIII i XIV wieku. Tak wygląda kuchnia z tamtego okresu. Czy w sumie to tylko mury kuchenne. Więc musicie sobie wyobrazić, jak tutaj ludzie w tamtych czasach gotowali. No teraz jesteśmy na murach zamku. Tutaj na wieży zamkowej. Zobaczcie, jakie piękne widoki na jezioro Czorsztyńskie. Tam płyną gondole przez jezioro na drugą stronę do Niedzicy. A tam, jak widzicie, zameczek w Niedzicy, przy którym byliśmy chwilę temu. Tu jeszcze pokażę Wam, jak wyglądały te obszary przed zalaniem, jak jeszcze nie było zbiornika. Tutaj zameczek w Czorsztynie, tam jest w Niedzicy. Jak widzicie, płynęła sobie tylko taka rzeczka, Dunajec. I potem wszystko zostało tutaj zalane wokoło i powstała właśnie zapora jezioro Czorsztyńskie. A takimi łodziami czy kajakami, nie wiem jak to się nazywa profesjonalnie, ale chyba w dawnych czasach robili właśnie spływy tutaj na Dunajcu flisacy. Jest takie bardzo długie łódki, nie wiem, mają około 5-6 metrów długości. I tutaj prawdopodobnie siedzieli, trzymali się właśnie tych takich poprzecznych deseczek i spływali Dunajcem. A tu jeszcze z tej strony, z tego co widzę, jest opis właśnie, jest jakaś dłubanka w trakcie powstawania. Jak możecie przeczytać, specjalnie niedokończone, aby pokazać, jak to wyglądało. I tak właśnie wyglądał zameczek w Czorsztynie. My teraz idziemy powolutku już do auta na parking. Powiem Wam jeszcze tyle, że nie musicie od razu kupować biletów tam na wejściu przy parkingu. Możecie kupić sobie też tutaj w zamku, ponieważ tu też jest kasa biletowa. Cena taka sama, więc jeśli ktoś jest niezdecydowany, może tutaj przyjść na zamek i dopiero wtedy podjąć decyzję, czy będzie wchodził, czy też nie. Więc tyle z takich rzeczy informacyjnych. A my, jak mówiłem, kierujemy się właśnie do autka i będziemy wracać powolutku na kemping. To jeszcze dogram Wam tutaj dojazd do kempingu, jak wygląda. Praktycznie jesteśmy już u bram kempingu, że tak powiem. Przejeżdżamy przez most i rzeczkę. No jak widzicie, tu jest znak gmina Łapsze Niżne, a po lewej stronie jest kemping, więc skręcamy w lewo i praktycznie z głównej drogi Od razu wjeżdżamy na kemping. Tak wygląda tutaj wjazd na kemping. Po lewej stronie macie wiatę na ognisko. Tu macie pierwsze sanitariaty. Tam w tej budce jest śmietnik. A tutaj jest recepcja. Po prawej stronie szlaban, przez który musicie przejechać. A tu możecie sobie zrobić zrzut z kampera. Więc tak to wygląda. Tu po lewej stronie plac zabaw i ogólnie kemping to jest taka duża, duża powierzchnia, gdzie wjeżdżacie, wybieracie sobie dowolne miejsce i ustawiacie się. Tak jak widzicie, stoją przyczepy. My tutaj stoimy zaraz na wjeździe. Tam stoją przyczepy, kampery, tam są drugie sanitariaty wybudowane w tamtym roku, z tego co tam pan mówił. Czyli pierwszy sezon chyba w tym są do użytku oddane. No i możecie sobie wziąć parcelkę, czy miejsce w sumie z prądem, bez prądu, jak tutaj już woli. Ten kemping się tam ciągnie jakieś jeszcze z 200-300 metrów tam w głąb. Więc tak wygląda tutaj kwestia kempingu.